Siemanko, witam. Jeden błotniczek od BMW E24 już gotowy, zaciągnięty grubo epoksydem, pędzlem. Jak mi to wyschnie, to wtedy papierek i wyszlifuję. A tutaj mam drugi błotnik, już też ten narożnik zrobiony. I teraz muszę to, co wczoraj tam wrzuciłem na społeczności zdjęcie tej reperaturki do tamtego błotnika, nie było problemu ze stworzeniem, bo miałem wzór, ten błotnik. To wiadomo, uginałem sobie, zrobiłem przetłoczenie i przymierzałem, czy pasuje. Teraz muszę to przenieść wszystko na drugą stronę, czyli muszę sobie porobić, jak to się zwie, wręgi. I teraz ta będzie tu. Tu mam drugą. Ta jest z tej strony, czyli ta będzie tutaj. Bo stworzenie z tego, według tego, no nie ma takiej opcji, nawet gdybym zrobił szablon, to i tak by to nie wyszło, bo no jest to całe pogięte, powyginane. Tak czy owak, zrobię szablon według tego. Ten szablon, wiadomo, po przewróceniu na drugą stronę musi pasować, więc teraz się biorę, porobiłem sobie te wręgi. Teraz się biorę za robienie szablonu. Oczywiście z taśmy i z taśmy. Zaraz pokażę, jak to robię. Papierową taśmę już mam poprzyklejaną. Te linie odznaczyłem, ale to tam wiadomo, że one są w pierwszej kolejności zrobione. Najważniejszy jest ten łuk, ten i tutaj to gięcie. To jest najważniejsze, a to jako pierwsze, jak zrobię przetłoczenie, to ono musi mi pasować. Tak samo robiłem tamtą reperaturkę, więc tutaj też tak samo musi to wyjść. I teraz na tą taśmę papierową przykleję taśmę taką foliową, wzmacnianą, żeby mi się to nie porozwalało. Szablonik mam zrobiony, tylko teraz jest tak, że ta strona akurat jest posypana talkiem, a prawidłowo powinien być ten szablon używany w drugą stroną.
Prawidłowo, no to wiadomo, powinien być ten szablon w ten sposób, a ja go musiałem odwrócić w drugą stronę, bo mi jest potrzebny tak. Ale nic to nie szkodzi. Troszeczkę ręce będę miał wytalkowane, ale to nic. Aha, i tutaj jest, tutaj zrobiłem obcięcie na tym rancie, ale to przy robieniu tego muszę pamiętać, że tutaj muszę dołożyć 5 mm na zawinięcie, na zaklepanie tego pod spód. Ale to tylko gdzieś do... To zaklepanie jest tutaj dotąd. Potem jest nacięcie i dalej tu jest aby ten kawałek. Ale to już mówię, to będę musiał pamiętać, że tutaj muszę z tej strony muszę dołożyć 5 mm blachy. Dobra, biorę sobie kawałek blachy. Większy kawałek blachy oczywiście niż to. Wycinam i zaczynam gięcie. No, wstępnie mam ugięte to, co potrzeba według tych przymiarów. Ta jest z tej strony, ta jest z drugiej strony. Teraz jeszcze muszę zrobić to gięcie, tak jak jest tutaj. No i tutaj takie przetłoczenie, bo to nie jest do końca gięte, tylko wygięcie się schodzi tu w tym miejscu. Ale to już nie dzisiaj. Na dzisiaj by było tyle. Jak widać, szablonik, który robiłem według błotnika, od tamtej strony ładnie przylega. Wszystko ładnie pasuje, przetłoczenia. Tutaj już to ugięcie mam zrobione, czyli rant od nadkola. Tutaj też tak samo. Tak to wygląda z drugiej strony. Jeszcze jeden otwór tu muszę zrobić na końcu i teraz gięcie tutaj tego. To przetłoczenie było robione na żłobiarce. Gięcie tego w taki łuczek było na kole angielskim.
A żeby zrobić to przetłoczenie, no to tak jak już gdzieś tam na którymś filmie kiedyś mówiłem, rolki muszą być odpowiednio rozsunięte. Nie jest ona do samego końca wciśnięta. Teraz jak widać wsunę ją. Wsunąłem tą rolkę i teraz zrobię to przetłoczenie i będzie zupełnie inne. Krzywo, bo jedną ręką, ale tu chodziło o to, żeby pokazać, że jak rolki zsunięte, przetłoczenie jest zupełnie mniejsze niż to, które tutaj mam na tym elemencie dorabianym. Więc zawsze, zawsze zanim zrobię przetłoczenie, to robię sobie na kawałku blaszki próbę i wtedy wiem, że tą rolkę ile odsunąć, jak to ustawić jedną względem drugiej. Przykładowo teraz ją wysunę i już automatycznie tutaj robi się większa odległość i wtedy to przetłoczenie wychodzi takie, jak ma wyjść. Ten błotniczek, który wczoraj był zrobiony epoksydem, jest już w tym miejscu, co było zrobione epoksydem, jest już przeszlifowane. Tak samo tutaj. Ten drugi teraz się suszy. Leży sobie tam koło pieca, żeby było cieplej. No i teraz na to tutaj pójdzie, tylko to miejsce będzie zamalowane epoksydem, a resztę to już prawdopodobnie właściciel sobie będzie darł do gołego. Od tyłu tak samo. Także prawie na ukończeniu.